Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani. Słowo dzisiejsze to szkody. Szkody możemy sobie wyrządzić tylko my sami, albo może nam w przestrzeni duchowej wyrządzić zły duch, jeśli mu na to pozwolimy. Jezus, cokolwiek czyni w naszym życiu, czy też w przestrzeni uwolnienia, uzdrowienia, czy też wprowadzenia drogami Ojca, zawsze czyni to w sposób bezpieczny. I, I dla nas najlepszy, dlatego zaufajmy Mu i pozwólmy Mu, e, pozwólmy Mu prowadzić się przez życie. Niech nas szczerze i błogosławie Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem i do usłyszenia i do zobaczenia jutro.